Cześć, siemanko, Maciej, kanał Retro Strefa. Słuchajcie, tak jak obiecałem, wskakuje nowy film na naszym kanale. Film jest z mojej skromnej kolekcji z konsoli PlayStation 3. Dlaczego skromnej? Ponieważ bardzo mało zbieram na konsolę PlayStation 3. Jedynie, prawda, zbieram tytuły, które naprawdę mnie, prawda, czymś zainteresują, naprawdę chciałbym je mieć, prawda, w kolekcji. Więc nie jest tego wiele, ale jest coś do pokazania. Dlatego szybko chciałbym Wam zaprezentować te tytuły. No i oczywiście, jeżeli jest co, to o parę słów o jakimś tam tytule coś powiedzieć, tak? Słuchajcie, zabieramy się do oglądania. Zapraszam. Lecimy z tematem. Słuchajcie, ci co mnie znają, doskonale wiedzą, że jestem fanem Obcego, prawda, gry Aliens, tak samo jak i filmu. Według mnie najlepszy Obcy dwójka, prawda, jest petarda, prawda, z Marines. Świetna sprawa, dwójeczka najlepsza według mnie, chociaż jedynka na stromo też jest w porządku. Słuchajcie, pierwszą grą na PlayStation 3 jest to Alien Isolation. No powiem Wam, że mega przeszedłem, prawda, na konsoli PlayStation 4, akurat nie na PlayStation 3, tylko na PlayStation 4. Bardzo mi się, prawda, ta gra podoba, klimacik jest, prawda, szuka was ten, prawda, ksenomorf, prawda, wszędzie wy się ukrywacie po jakichś tam szafkach i tak dalej, no mega, mega klimacik. Przeszedłem tą grę, nie graliście? Zapraszam, prawda, do zagrania, petarda. Obcy Predator. Słuchajcie, mega tak samo. Bardzo lubię oczywiście kampanię, prawda, Marines. Jest mega, bardzo mi się podoba, jest bardzo klimatyczna. Przeszedłem kampanię, prawda, Marine i przeszedłem kampanię Predatora. Jeśli chodzi o Obcego, nie podeszło mi to za bardzo, prawda, ta historia, prawda, w tej grze, więc tak, no nie przeszedłem tego do końca, jeśli chodzi o kampanię Obcego i prawdopodobnie tego nie zrobię, tak? Ale dwie kampanie, Marines i Predatora, jak najbardziej ukończone. Polecam serdecznie. Gra bardzo hejtowana, jest to Aliens Colonial Marines, bardzo hejtowana, no i w zasadzie trochę i słusznie, tak, bo słabo im to wyszło, ale jeśli chodzi o tą grę, po aktualizacji oczywiście finalnej, ta gra nadaje się do grania, dobrze się w nią gra, a jeszcze jeżeli masz kumpla, z którym, prawda, ogrywasz, który też czuje, prawda, klimatów Obcego, jak najbardziej super, prawda, polecam ten tytuł. Oczywiście tą grę nie grałem na konsoli PlayStation 3, grałem w tą grę na PC-ową wersję, na Steamie, prawda, jak chcecie oczywiście na kanale Retro Strefa, na samym dole, ponieważ był to, prawda, pierwszy live, prawda, na tym kanale, Macie właśnie live'a z tej właśnie gry, jak graliśmy właśnie w kooperacji we dwójkę, przechodziliśmy tą grę do końca. Diablo 3 to jest z dodatkiem Reaper of Souls. Co mogę Wam powiedzieć? No ja też jestem wielkim fanem, prawda, Diablo. Przeszedłem, prawda, każdą właśnie z tych tytułów, każdą z tych części. Diablo 3 trochę kolorowa, trochę taka, wiecie, przesłodzona. Diablo 4 oczywiście już naprawione według mnie zostało to wszystko, ponieważ wrócił klimat, prawda, taki bardziej mroczniejszy, do dwójki nawiązujący. Tutaj oczywiście mamy trochę kolorowo, ale też, prawda, kilka razy przeszedłem ten tytuł i też na, prawda, na PC-cie. Przyznam Wam się, że Diablo 4, dopiero Diablo 4 ogrywam na konsoli, tak? Pierwszy raz gram w Diablo na konsoli, to jest w Diablo 4. Gram właśnie na PlayStation 5. Diablo 3 Reaper of Souls jak najbardziej się świetnie w to grało, tak? Kolejny tytuł, od razu Wam mówię, nigdy go nie przeszedłem do końca, ale jest to naprawdę dobry tytuł, zaraz zobaczycie jaki. Może kiedyś, prawda, uda mi się, tu wszystko chodzi o kwestię czasu, może kiedyś, prawda, sobie do tego siądę, żeby, prawda, ograć to do końca, a może siądę już dopiero do remake'a tej gry. Dead Space, jedyneczka, no to co ja mogę Wam powiedzieć, no jest klimat horroru, prawda, no jest mega, prawda, chodzicie sami, jesteście tam, prawda, wsadzeni w tą grę, uciekacie przed tymi, prawda, zmutowanymi, prawda, przeciwnikami. No jest mega, prawda, sobie oczywiście tak samo ten kostium sobie upgrade'ujecie. Gra mi się bardzo podoba, ale do tej gry trzeba naprawdę dużo czasu. Dead Space. I teraz Wam pokażę grę, w której no, kilka razy tą grę przeszedłem. Na PlayStation 3, na PlayStation 4. I to już pokażę Wam jedynkę, jak i dwójkę. Jest to BioShock 1, jak i 2. Przeszedłem tą grę na PlayStation 3, przeszedłem tą grę na PlayStation 4, jedynkę jak i dwójkę. I tak samo przeszedłem tą trzecią część, ale już mi się ona mniej podobała, ponieważ ona była gdzieś tam w chmurach, się to wszystko działo i tak dalej, a nie pod wodą, tak jak to było tutaj. Big Daddy, wielka gra, bardzo mi się to podoba. Czekam na ten serial. Serial prawdopodobnie na Netflixie się ukaże, z tego co ja coś tam czytałem. Mam nadzieję, że dobrze im to wyjdzie.
Wstyd się przyznać, pograłem, nie skończyłem. No wiadomo, wszystko kwestia czasu, ale jakoś tak mnie, powiem wam tak, westerny, ogólnie westerny, nie za bardzo mnie, prawda, ciągną do takiej gry, prawda. Pograłem, spoko, ale to nie jest mój klimat. Na pewno są fani te Red Dead Redemption, na pewno lubicie tego typu gry. Mnie jakoś to nie urzekło, ale w kolekcji jest. Może kiedyś do tego siądę, zobaczymy. Ale skoro nie siadłem do najnowszej części na PlayStation 4, no to raczej do tego nie siądę. Gran Turismo 5. Słuchajcie, czasami pościgać się warto. Ja sobie, prawda, pograłem w te Gran Turismo. Może, wiadomo, lubię samochody, lubię szybkie samochody, ale jakoś mało czasu mam, prawda, na pogranie właśnie w wyścigi. Wiadomo, niektórzy bardzo lubią sportowe auta, tak samo w grach. Ja jakoś, prawda, szybko mnie nuży granie, prawda, w sportówki, takie typu gry, nie? Słuchajcie, raz tą grę przeszedłem, jedynkę jak i dwójkę. Bardzo mi się podoba. Słuchajcie, jest to Castlevania, Lord of Shadows i Lord of Shadows 2, prawda? Patrzę, że otwarte trochę opakowanie, patrzę, czy płyta jest. Na PlayStation 3 przeszedłem obydwie na mojej konsoli PlayStation 3 Slim. Bardzo mi się ta gra podobała, jak i jedna, jak i druga część. Petarda. I chciałbym, żeby jeszcze wyszła kolejna jakaś taka, prawda, wersja, to na pewno bym sobie chętnie to pograł. GTA 5, no chyba ona na każdej konsoli wyszła, więc czekamy tak naprawdę na szóstkę. Nie ma co się tutaj, wiecie, rozgadywać na temat tej gry, bo ponieważ tą grę to, prawda, wszyscy znają, a ta piątka już jest tak długo, że już na pewno każdy, prawda, w nią grał. Mogę wam tylko powiedzieć, że najlepiej mi się gra Mike'iem, prawda? Michaelem mi się najlepiej, prawda, gra w GTA 5. Najlepsza jest według mnie fabuła, kampania. No, polecam, jeżeli jeszcze do tej pory w to nie zagrałeś, polecam, czy na konsolę PlayStation 3, czy już po prostu pójść dalej, tak, i zagrać na czwórce, czy piątce, czy na Xboxie, tak? Metal Gear Solid 4, powiem wam tak, bez bicia nie grałem w to. Kupiłem tą grę w Ceksie, ponieważ no tylko taka okładka była, papierowa i tak dalej, mi się to podobało. Nie grałem nigdy w Metal Gear Solid 4. Nie wiem, napiszcie w komentarzach, czy warto w to zagrać, czy warto, prawda, sobie wrócić, prawda, do tej gry, prawda, spróbować. No tak jak mówię, nigdy nie grałem, prawda, w tą czwórkę. Proszę bardzo, tak to właśnie wygląda.
Na pewno będę chciał w to zagrać. Słuchajcie, no nie będę wam mówił, że na pewno. Czekam tak naprawdę na tą kolekcję, bo ma być wydana na konsolę pudełkowa kolekcja, tam chyba jest Metal Gear Solid 1 i dwójka, trójka? Nie pamiętam, nie chcę głupot gadać, ale to chcę zakupić. Tutaj trafiła mi się gra Soul Calibur, prawda, zobaczcie, Soul Calibur, tyle, że z nadrukiem, prawda, jest tutaj wydrukowana okładka, to było dosyć tanio, naprawdę to było tanie w Ceksie, dlatego no, po prostu brałem kilka, prawda, gier i myślę, a dobra, wezmę i to, lubię takie nawalanki, a nie przeszkadzało mi to, że jest, prawda, wydrukowany, prawda, okładka. Oczywiście to miało też swoją cenę, dlatego tanio za to zapłaciłem. Ok. Borderlands 2. Słuchajcie, Borderlands 2. Grałem w jedynkę, przeszedłem jakiś tam, prawda, etap, ileś tam godzin, prawda, w to pograłem. Nie wiem, dla przykładu mój brat bliźniak bardzo lubi grać w Borderlands, w każdą część. Ja na przykład, no nie za bardzo mi ta gra podchodzi, a mam ją tylko w kolekcji tylko dlatego, ponieważ była dobra cena, a grałem też w jedynkę, myślałem, że pogram i w dwójkę, ale no nie da rady, nie da rady, po prostu nie ciągnie mnie ten rysunkowy, prawda, klimacik, nie? O, tutaj niestety, prawda, naklejki nie udało się jeszcze do końca, prawda, zedrzeć, nie dało rady, prawda, tego jakoś ładnie, prawda, zabrać z tego, a tak naprawdę się dobrze do tego nie przyłożyłem, żeby to wyczyścić, tak? Wolfenstein. Mega, mega, mega gra. Każdego Wolfensteina bardzo lubię. Uwielbiam, prawda, klimaty, prawda, Blazkowicza. Chciałem tak samo, prawda, właśnie w to zagrać i zagrałem. Nie przeszedłem tego do końca, ale mi się mega do tego, prawda, gra i na pewno też do tego wrócę. Rainbow Six Vegas 2. Grałem, prawda, dużo w to na PC-cie, tylko że w pierwszą część, drugą część chwilę pograłem na PlayStation 3, no i prawdopodobnie czymś innym się, prawda, zająłem i jakaś inna gra wpadła mi w oko i w inną grę, prawda, grałem. Ale mogę powiedzieć tak, Vegas 2 załóżmy nie grałem, ale Vegas 1 naprawdę polecam. Resistance. Grałem w tą grę na PSP, w wersji na PSP, dlatego, że dobrze mi się grało wersję na PSP, zakupiłem na PlayStation 3 i nie uruchomiłem jeszcze jej, prawda, w konsoli. Ale lubię te klimaty. Tutaj jest to, co ja lubię, czyli na przykład, wiecie, jak w grze Gears of War, że się chowacie, prawda, za przeszkodami, prawda, wyskakujecie z przeszkodów, atakujecie, prawda, tych swoich przeciwników. No, taka gra mi się podoba. Jak najbardziej ja jestem za, jeśli chodzi o takie tytuły.
Dobra, lecimy, prawda, z drugą, prawda, częścią gier. The Darkness. The Darkness. Klimacik jest, podobno dwójeczka już nie jest tak dobra jak ta jedynka, ale dwójeczkę też posiadam, proszę bardzo, od razu Wam pokażę. Jedynka jak i dwójka, mega tytuły, bardzo fajnie mi się w to grało i naprawdę, jeżeli nie graliście wcześniej w te właśnie gry, zapraszam, prawda, do zakupu, póki są jeszcze w miarę w dobrych cenach i zagrajcie. Klimacik naprawdę mega petarda. I teraz tak, pokażę Wam tytuł, <laughs> w który w ogóle nie grałem i w ogóle nie zamierzałem grać. I tylko dlatego to kupiłem, bo chciałem dać sobie szansę, że ach, kurde, może się zmuszę do tej gry, może jakoś się przełamię do tego, tym bardziej, że tyle tych tytułów, prawda, wychodzą nowych. Assassin's Creed, tak? Assassin's Creed 1, jak i dwójka. No nie ma nic lepszego jak taki starter na jednej płycie, żeby wejść w ten świat Assassina, prawda? No już naprawdę sami zobaczcie, że próbuję, prawda, zmusić się, prawda, do tej właśnie gry. Dużo osób se chwali, ale tak samo jak i dużo osób sobie, prawda, neguje tą grę. Ale zmuszę się kiedyś i spróbuję w końcu w tą jedynkę zagrać. Jak mi się spodoba, oczywiście pójdziemy dalej z tym. No, teraz Wam pokażę tytuł, na który długo polowałem. Kiedyś Wam go pokazywałem, nawet graliśmy, prawda, na live'ie chyba w to. Alicja Madness, tak? I w tej grze znajduje się tak samo jedyneczka, ponieważ jest tutaj Alicja Madness Returns. A oczywiście po zainstalowaniu tej gry możecie tak samo zainstalować sobie pierwszą część tego tytułu. I my graliśmy wtedy w jedynkę, w pierwszą część, prawda, tej właśnie gry na live'ie. Słuchajcie, klimat jest mega i powiem Wam tak, szkoda, że skończyło się tylko na tym jednym live'ie, bo naprawdę dobrze mi się w to grało, tylko że ta gra też wymaga mega czasu, żeby do tego przysiąść konkretnie i sobie w to pograć. Ale słuchajcie, gitara, po prostu petarda, jeśli chodzi o tą grę. Teraz tytuł Wam pokażę, w którym no mega się dużo zagrywałem, najwięcej na pececie. No co ja będę wam mówił, no Doom trójeczka, ja Dooma bardzo lubię. Na PS3, nie pamiętam, czy ja to ugrywałem na PlayStation 3, czy też przeskoczyłem, bo mam taką samą wersję na PlayStation 4, chyba cyfrową. Słuchajcie, mega się, prawda, w to ogrywałem. I co? Jestem tak samo wielkim fanem Dooma, jak i Quake'a, więc no musiałem mieć tą grę, tym bardziej, że Lubię te klimaty, po prostu lubię te klimaty. Nie wiem, co mogę Wam powiedzieć więcej o tym tytule, na pewno doskonale, prawda, znacie tą grę. I przeszedłem ten tytuł, jak i dodatek do tego. I chyba dodatek miał nazwę Resurrection of Evil, ale nie jestem tego pewny. Need for Speed Undercover. Pograłem, bardzo fajnie mi się w to grało, ale tak jak powiedziałem Wam wcześniej, mnie takie wyścigi szybko nużą, chociaż w Need for Speed Most Wanted bardzo dużo grałem i dlatego też zakupiłem, będąc w Polsce, zakupiłem Most Wanted na PlayStation 2 i już się nie mogę doczekać, kiedy do tego siądę, jak tylko kwestia czasu, jak będzie trochę czasu, prawda, to do tego na pewno siądę. Ale przed Wami Undercover, jak najbardziej spoko gierka, nie? Splatterhouse na PlayStation 3, chwilę pograłem, gra jak najbardziej dla mnie, prawda, bijatyka, rozlew krwi, jak najbardziej mi się to odpowiada, tym bardziej, że jest to tytuł, prawda, wszędzie go tak na półkach nie znajdziecie, prawda. Ja też jakoś jak trafiłem na Splatterhouse'a, no to powiem Wam, że no może nie był to jakiś cud, ale no od razu mnie okładka mnie, prawda, przyciągnęła, spojrzałem, prawda, na screeny z tej gry, mówię, no muszę to wziąć, nie? Muszę z tym wyjść z tego sklepu. Okej. Teraz Wam pokażę tytuł, grę, w którą zagrywałem się w wersji na PC na Steamie i ogrywałem je też na Steamie. Nigdy nie wrzuciłem tych gier, prawda, do PlayStation, do konsoli, ale za to ogrywałem i przeszedłem je do końca na PC-cie. Jest to pierwszy Fear. No, pierwszy Fear to powiem Wam tak. Pierwszy Fear miał klimat. Pierwszy Fear jak najbardziej, pierwsze te, prawda, godziny w tej grze mega mi się podobały, ale za to już Fear 2 na przykład, no to już stracił według mnie ten klimat. Więcej tam było strzelania niż całego tego horroru, a już nie powiem Wam już o Fear 3. Fear 3 był na tyle tylko dobry, że mogłeś tam, prawda, ogrywać, prawda, grać z kimś, tak? Mogliście tak samo we dwójkę chyba w to pograć, z tego co ja kojarzę. Tutaj niestety mi się nie trafiło opakowanie całe, bez okładki tylnej, ale mamy przednią, nie? Okej. Lecimy dalej. Call of Duty Ghosts. Nie wiem, mi ta gra pasi. Przeszedłem. Nie jest ona najwyższych lotów. Ta gra nie jest najwyższych lotów, ale powiem Wam, że mi ta gra pasi, jak najbardziej mi się ta gra podobała. Oczywiście dalej ona jest chyba w niskiej cenie. Ona też chyba wyszła na konsolę Wii U. Nie pamiętam, czy ja ją aktualnie posiadam, tą grę na Wii U, ale chyba raczej nie. PlayStation 3 Ghost, musiałem to mieć, tym bardziej, że była niska cena.
Call of Duty, World at War, petarda, petarda, bardzo mi się podoba. Grałem, prawda, z kumplem, prawda, w tą grę przez sieć. No mega klimacik, bardzo mi się to podoba i szczególnie polecam granie z kimś w tego typu gry w trybie kooperacja, mega sprawa. Słuchajcie, Mafia dwójeczka, nie ma co komu co przedstawiać. Mafia jak i jedynka, jak i dwójka. No co mam wam powiedzieć, no musicie w to zagrać, jeżeli w to nie graliście, choć wątpię, ponieważ wydaje mi się, że każdy grał w dwójkę, jak i jedynkę. No klimat jest, klimat jest, jak najbardziej fajna odskocznia od GTA, ponieważ tu są, prawda, trochę inne klimaty, które mi jak najbardziej odpowiadają. Z Adamem graliśmy na live na kanale Resident Evil Operation Raccoon City. Z Adamem właśnie graliśmy w tą grę. My się dobrze bawiliśmy, chociaż mało było widzów, prawda, może ta gra nie za bardzo przyciągnęła, prawda, ludzi do tego. Był to właśnie live właśnie z konsoli PlayStation 3, żeśmy się połączyli sieciowo. Mi ta gra pasi jak najbardziej, fajnie mi się w to grało. Tak jak mówię, jeżeli masz zespół do grania, to choćbyś miał widzów jednego czy dwóch na live'ie, no to wiesz, nie patrzysz na to, grasz po prostu, bo lubisz, nie? Resident Evil 6, przeszedłem ją do końca. Ostatnio grałem w Resident Evil z Punkiem, tutaj pozdrawiam serdecznie. Graliśmy w szósteczkę, mega klimacik. Nie wszyscy lubią, nie wszyscy szóstkę lubią. Podobno mówią, że jest to już całkiem inna gra, inny, prawda, mechanika gry. Mi jak najbardziej i powiem wam szczerze, bez bicia, chyba wolę taką mechanikę gry niż te poprzednie części, ale to jest takie moje prywatne zdanie. Nie każdy się musi z tym zgadzać. Słuchajcie, Resident Evil 5. Bardzo mało w nią grałem, w tego Residenta. Może dlatego, że trochę mi przeszkadzało ten początek, wiecie, tutaj te takie, jak to powiedzieć, może nie afrykańskie, tylko takie, wiecie, no takie jesteście na jakiejś tam, kurde, jak to mogę wam powiedzieć, na jakiejś tam wyspie jesteście, prawda, i te takie klimaty jakieś bambusowe, nie za bardzo mi to odpowiada. Okej, to wszystko, jeśli chodzi o ten wirus i tak dalej, no to wszystko to samo, ale no nie podeszło mi to, niestety, no idzie to na bok. Nie pamiętam nawet, czy daleko w tej grze byłem, jakoś mi ta gra nie podeszła. Ale za to Dante Inferno jak najbardziej mi ta gra podeszła, bardzo się dobrze w to bawiłem, mechanika jak z God of War'a. Ja to lubię coś takiego, może też dlatego Castlevania, ta nowa, co wam pokazywałem na PlayStation 3, może też mi dlatego bardzo szybko podeszła, bo ja lubię taką mechanikę jak God of War miał, nie? Mega.
Hitman. Hitman Absolution. To jest w jakiejś tam edycji. Przyznam wam się, że w tego Hitmana nie grałem. Nie grałem w tego Hitmana. Może kiedyś, prawda, znajdę na to czas, tym bardziej, że na PlayStation zostało to ocenione na 9 na 10. Powinienem w to zagrać. No, płyta to brzytwa, nic nie ma, żadnych rysek. Trzeba w to zagrać, powiem wam, trzeba w to zagrać. W ogóle ja muszę uruchomić u siebie tą konsolę PlayStation 3, bo bardzo długo ją nie odpalałem, nawet dyski jej powiększyłem dysk, zakupiłem, prawda, inny, trochę większy i nawet jej nie odpalałem bardzo długo. No kurde, muszę ją, prawda, odpalić. Tam widzicie, o tutaj, ona tam jest, w pudełku zapakowana, slimka, loader od góry. Słuchajcie, no z tego co widzę, to byłoby na tyle. To jest moja kolekcja gier, skromna kolekcja, zaznaczam, gier na PlayStation 3. To są tytuły, które w większości, prawda, grałem. 3/4 tych gier, no to oczywiście grałem, tak. Jak najbardziej mi te gry odpowiadają i kiedy ja kupuję coś na PlayStation 3 nowego, no to no musi to być coś takiego, co ja naprawdę wiem, że to będę, wiem, że ja w to zagram, nie? Wiem, że ja w to zagram i wiem, że na przykład to mi odpowiada ten klimacik, tak? Słuchajcie, mam nadzieję, że ten krótki odcinek się Wam podobał. Pozdrawiam, no i trzymajcie się serdecznie. No u nas niestety deszczowa pogoda, ale Wy, z tego co słyszałem w Polsce, macie takie tropiki, że tylko pozazdrościć. Słuchajcie, trzymajcie się, siemanko, cześć.